Pan z wami. Słowa Świętej Ewangelii według świętego Łukasza. Того czasu, коли Ісус говорив, один фарисей запросив його до себе на гостину. Він прийшов і сів до столу. Фарисей, побачивши, що перед обідом він не зробив умивань, здивувався. А Господь промовив до нього: тепер ви, фарисеї, чистите ззовні чаші та миски, а ваше нутро повне здирства і лукавства. Нерозумні, чи не той, хто створив зовнішнє, створив і внутрішнє? Тож те, що всередині, дайте як милостиню, і все для вас буде чисте. Oto słowo Pańskie. Niech słowa Świętej Ewangelii zgładzą nam nasze grzechy. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy i umiłowani w Chrystusie, bracia i siostry, parafianie, czciciele świętego Antoniego z Padwy, kochane wielebne nasze siostry zakonne, umiłowane Boże dzieci. To, co wewnętrzne, dajcie na ofiarę. Pan Jezus dzisiaj mówi nam o tym, abyśmy potrafili zobaczyć siebie i drugiego człowieka z zewnętrznej i z wewnętrznej strony. Bardzo często jest nam łatwiej dać na ofiarę to, co jest zewnętrzne. Pieniądze, naszą pracę, jakieś ubranie, z kimś podzielić się jedzeniem, swoim posiłkiem.
Ale na, wie, na wiele więcej jest cenne to, co człowiek daje ze swojego serca. Czasem są takie sytuacje życiowe, że to wszystko, co możemy dać zewnętrzne, nic człowiekowi nie pomoże. Na przykład przy umierającym człowieku my możemy ofiarować tylko swoją obecność, swoją modlitwę, swoją miłość do Niego, swój czas. Dlatego, że to wszystko, co człowiek zostawia na tym świecie, już nic mu nie pomoże. Nawet jeżeli my coś przyniesiemy, to temu człowiekowi przyjdzie się jeszcze więcej zostawiać, kiedy będzie odchodził z tego świata. Dzisiaj Pan Jezus przychodzi na gościnę do faryzeusza, który jego zaprosił. Zaprosił do swojego domu. I tu jest taki mały klucz zrozumienia tego epizodu Pisma Świętego. To dobrze, że zaprosił do domu, do swojej rodziny, do swoich bliskich, do swojego mieszkania. Ale jest pytanie, czy ten człowiek zaprosił Pana Jezusa do swojego serca. Kiedy oni siedli przy stole, on wpatrywał się, ten faryzeusz, czy Pan Jezus zrobi to wszystko, co w prawie jest przypisane. Żeby ręce pomył, żeby coś tam powiedział, żeby tam albo gdzie indziej usiadł. I tak jakby szukał jakiegoś haczyka, żeby Pana Jezusa zaczepić. A przecież miał mu poofiarować swoje serce, swoją miłość, swoją przyjaźń. To tak jakby Pana Jezusa zaprosił do sądu swojego. Nie miał gdzie osądzić, to osądził go w domu. I napisane jest, że kiedy usiedli do obiadu, a obiad to jest bardzo wystawne jedzenie, to nie jest śniadanie, to nie jest kolacja, wieczerza. Obiad to jest zawsze uszykowany, przygotowany, to jest jedno, drugie, trzecie danie, jakieś dokładki, dostawki, dobawki różne. I człowiek tak wiele chciał dać Panu Jezusowi, a potrzeba było, aby ofiarował Mu swój czas, swoje serce, swoją uwagę, swoją miłość. Jak my przychodzimy do kogoś na wieczerzę, to wystarczy, że jest szklanka wody, czy jakiś kubek herbaty z chlebem, z jakimś pieczywem.
Ale siedzimy, rozmawiamy, nigdzie się nie spieszymy, jesteśmy bardzo uważni jeden do drugiego, bo już cały dzień jest poza nami, wszystkie obowiązki, prace. Ale obiad może być najbardziej wystawny, ale człowiek wie, że jeszcze tyle roboty, tyle obowiązków, że musi patrzeć na zegarek i mówić: przepraszam, ale ja już muszę iść, bo mnie praca czeka, bo mnie obowiązki wolają. To tak jakby chciał Pana Jezusa ograniczyć. Niby to wszystko wystawił, niby to zrobił najwięcej, co mógł, ale nie poofiarował swojego serca. Dlatego Pan Jezus dzisiaj mówi: dajcie na ofiarę to, co jest wewnątrz was, wasze dusze, wasze serce, waszą miłość. A to wszystko inne może być tylko pomocne dla was, jakby dodatek do tego wszystkiego. Dzisiaj ta Ewangelia uczy nas tego, abyśmy sercem zaprosili Pana Boga do swojego życia. Aby w naszym domu był Pan Jezus dlatego, że On w sercu już mieszka. Aby w naszej rodzinie był Pan Jezus dlatego, bo On w naszej duszy już przebywa. Aby my mówili o Panu Jezusie innym ludziom, dlatego, że my kochamy Go swoim sercem, nie na pokaz, ale z przekonania, bo mamy wielką wdzięczność do Pana Boga. Dziękujemy Mu za dar życia, za wszystkie inne dary, które w tym życiu otrzymujemy, za nasze powołanie, za zdrowie, za wszystkie doświadczenia życiowe. I dlatego dzisiaj we mszy świętej, która zawsze, nawet jeżeli jest najwcześniej rano odprawiana, zawsze jest świętą wieczerzą. Dlatego, że tu nie ma tak dużo jedzenia. To jest tylko kawałeczek białego chleba i parę kropel wina, które stają się ciałem i krwią Pana Jezusa. I ta uczta jest najświętsza. Pan Jezus nigdy nas nie prosi na śniadanie, na obiad, ale zawsze na świętą wieczerzę. Zaprośmy i my Pana Boga do naszego życia, do naszego domu, do naszego serca. Zaprośmy Go na wieczerzę, aby przyszedł i mógł spotkać się z naszym kochającym sercem. A kiedyś Pan Jezus w niebie wynagrodzi nam wieczną ucztą. Amen.